Przysięga, streszczenie odcinka 535. Kemal zamartwia się o Narin i dziecko, ale boi się powiedzieć o tym żonie. Hikmet leży nieprzytomny w szpitalu. Songul nie chce, żeby się obudził. Co zrobi, aby postawić na swoim? Kemal w 535 odcinku serialu Przysięga nie ma odwagi powiedzieć żonie o niepokojących wynikach badań. Narin ma dziwny sen. Tymczasem Songul boi się o swoją przyszłość i ma nadzieję, że Hikmet już nigdy się nie wybudzi. Art 95426. Umit podsłuchuje rozmowę Emira z ojcem Hikmet, prosi go, aby zaopiekował się Feride. Umit przeczuwa, że jego żona puściła parę z ust, rzuca się na nią i wypytuje ją, co im powiedziała. To właśnie przez to dojdzie niebawem w serialu do tragedii. Seriaj i Muniewer martwią się o Narin. Sprawdź w galerii, gdzie znajdziesz kadry z 535 odcinka serialu Przysięga. Przysięga, o czym jest serial? Reyhan Ozge Yagiz wychowała się na prowincji. Jest piękną i skromną dziewczyną, wychowaną w szacunku do tradycji. Pewnego dnia matka Reyhan umiera, a życie dziewczyny radykalnie się zmienia. Odwiedza ją Hikmet, przybrany brat matki. Mężczyzna jest śmiertelnie chory. Pragnie, by przed jego śmiercią jego rozpieszczony syn Emir się ustatkował. Reyhan, powodowana współczuciem wobec wuja, po wahaniu zgadza się poślubić Emira. Młody mężczyzna, przywykły do wolności i zabawy, postanawia złym traktowaniem nakłonić żonę do wystąpienia o rozwód. Przysięga odcinek 535 we wtorek 7 grudnia 2021 roku o godzina 16:05 w TVP1. Sprawdź.